Oh yes!
Hmm? Hej, co się dzieje? Wielbłądzie, to ty. Czekaj, czekaj, czekaj chwilkę. Urosłem? Jestem tak duży jak ty? To przez te banany. <laughs> Patrzcie na mnie wszyscy. Jestem tak duży jak wielbłąd. Jestem wielki, ogromny, jestem mały. E? Uuu, wow. Myślicie o tym samym co ja?
Tak!
Wielbłądzie, pobawisz się z nami w naśladowanie? Dobrze, więc pokazuj. Uuu, patrzcie na garby wielbłąda. Są duże i zaokrąglone. Teraz wy. Połóżcie ręce na plecach i schylcie się. Wow, spójrzcie tylko. Wszyscy macie piękne garby. Uuu, patrzcie, jak wielbłąd porusza szyją, która jest bardzo długa. Dobrze, no to teraz wy. Wyciągnijcie szyję, jak tylko potraficie, i rozejrzyjcie się z boku na bok. Dzieci w domu, ale macie długą szyję. O, patrzcie, jak wielbłąd chodzi. Jego głowa porusza się w przód i w tył, kiedy stawia krok. Uuu, wielbłąd siada. A teraz powoli wstaje. Teraz my chodzimy sobie. Super. Wszyscy siadamy. Ładniej, powoli schodzimy na dół do samej ziemi. Dobrze, a teraz czas wstać. Stawiamy raz jedną nogę, raz drugą. Dobrze, a teraz wszyscy chodzimy. <laughs> Bardzo ładnie. Dobra robota. <laughs> Teraz, zanim zrobimy to
The movements again. First of all, make camel humps. Bend forward. Great. Head and neck. Stretch your necks out. Well done, all of you at home. Now, walk about, moving your head back and forth. <laughs> Time for a rest. Everybody sit. And now stand back up. Uh-huh. Well done. <laughs> Huh? Camel? It's not eating time.
Taniec! Wszyscy zaśpiewajmy i wykonajmy wielbłądzi taniec!
Muzyka wita nas, na taniec zwierząt nadszedł Wstań i śmiało ruszaj się, sawanna, sawanna.
Ciekawe, co A camel.
Zatańczymy tam, gdzie jest bezkres piasków i nasz cień. Poskaczemy tu i tam, słońce radość daje nam. Zobacz, dziś nie będziesz tańczył sam. Wszyscy lubią tańczyć tu. Sawanna, sawanna. Wszyscy lubią tańczyć tu. Sawanna. Już czas, już czas.
Time to say goodbye. Thanks, Camel. Thanks, everybody. Can't wait to see you next time when we'll meet more friends, learn new dances, and we'll all play Monkey See, Monkey Do.
Małpka nauczyła mnie, nauczyła mnie. Ze mną już pobawiła się. Wystąpili Małpka, Wielbłąd, Henry. Judy, Henry. Nauczyła mnie, ze mną już pobawiła się. Małpka wiedziała, małpka wiedziała, nauczyła mnie, nauczyła mnie. Ze mną już pobawiła się w 2009.
O, wielbłądzie, skradłeś mój cień.
Smartoons.